Starożytny Egipt, kraina faraonów i piramid. Cywilizacja zafascynowana życiem pozagrobowym, ale pod powierzchnią wyszukanych rytuałów i monumentalnych budowli kryje się głębsza tajemnica. Egipcjanie czcili panteon bogów i bogiń, z których każde uosabiało siły natury i ludzkie doświadczenia. Wśród nich żadne bóstwo nie było bardziej kochane i enigmatyczne niż Hathor, niebiańska bogini krowa. Hathor była ucieleśnieniem miłości, muzyki i radości. Była opiekunką kobiet, dzieci i sztuki. Jej wizerunek zdobił ściany świątyń w całym Egipcie, a jej łagodne oczy spoglądały na wiernych. Ale Hathor była także siłą natury, boginią zarówno stworzenia, jak i zniszczenia. Potrafiła być zaciekła jak lwica, gdy ją rozgniewano, a jej gniew palił jak pustynne słońce. Dualizm Hathor, jej zdolność do ucieleśniania zarówno łagodności, jak i dzikości, uczyniła ją potężną i trwałą postacią w mitologii egipskiej. Była boginią matką, żywicielką życia i przewodniczką po życiu pozagrobowym. Jej kult trwał tysiąclecia, a jej wpływ odcisnął się na każdym aspekcie kultury egipskiej. Nad brzegiem Nilu, pośród piasków czasu, stoi świadectwo niezniszczalnego dziedzictwa Hathor, świątynia Hathor w Dendera. Ta wspaniała budowla z wysokimi kolumnami i misternymi rzeźbami to nie tylko pomnik bogini, ale okno do zaginionego świata. Dobrze zachowany stan świątyni pozwala nam cofnąć się w czasie i podziwiać majestat starożytnej architektury egipskiej. Wędrując po jej salach, witają nas olśniewające płaskorzeźby, z których każda opowiada historię wyrytą w kamieniu. Widzimy Hathor w jej wielu postaciach, karmiącą faraona, obdarzającą ludzkość błogosławieństwem i panującą nad kosmosem. Ściany świątyni to gobelin egipskiego życia, przedstawiający wszystko od ceremonii religijnych po codzienne czynności. Jednym z najbardziej uderzających elementów świątyni w Dendera jest jej niebiański sufit. Tutaj, pośród morza gwiazd, znajdujemy kultowy zodiak, świadectwo zaawansowanej wiedzy Egipcjan o astronomii. Ta starożytna mapa nieba, jeden z najstarszych znanych przykładów, przypomina nam, że ludzkie pragnienie zrozumienia kosmosu jest tak stare, jak sama cywilizacja. Świątynia Hathor nie była tylko miejscem kultu, była centrum wiedzy i uzdrawiania. Egipcjanie wierzyli, że mleko Hathor posiada magiczne właściwości, zdolne do uzdrawiania chorych i zapewnienia długiego życia. Kapłani odprawiali wyszukane rytuały, ofiarując mleko bogini i prosząc o jej błogosławieństwo dla faraona i ludu. Ten starożytny rytuał, przesiąknięty symboliką i mitologią, może mieć zaskakujący związek z nowoczesną nauką.
Dzisiaj naukowcy badają właściwości telomerazy, enzymu występującego w naszych komórkach, który odgrywa rolę w procesie starzenia. Czy Egipcjanie, poprzez obserwację natury i głębokie zrozumienie ludzkiego ciała, mogli natknąć się na sekret, który współczesna nauka dopiero zaczyna odkrywać? Świątynia Hathor w Dendera stoi dziś jako świadectwo trwałej siły starożytnych cywilizacji. To miejsce, gdzie przeszłość i teraźniejszość się przecinają, gdzie szepty starożytnych rytuałów mieszają się z krokami współczesnych zwiedzających. Urok świątyni tkwi nie tylko w jej wielkości i pięknie, ale w tajemnicach, które skrywa, w sekretach czekających na odkrycie. Stojąc w cieniu tego starożytnego cudu, przypominamy sobie, że ludzkie dążenie do wiedzy, do sensu, do połączenia z czymś większym niż my sami jest ponadczasową podróżą. Świątynia Hathor zaprasza nas do zgłębiania tajemnic przeszłości, do podziwiania dokonań naszych przodków i do kontynuowania naszej własnej eksploracji kosmosu i naszego w nim miejsca. Dziękuję za uwagę, wesprzyj nasz kanał subskrypcją i komentarzem, a po więcej ciekawych informacji zapraszamy na naszą stronę ormus online kropka p l.